Jeden gość postanowił napaść na bank tylko po to, żeby nie spędzać więcej czasu ze swoją żoną. W stronę urzędnika bankowego skierował kartkę z napisem, że ma ze sobą broń. Zostało mu wydanych blisko 3000 dolarów, po czym opuścił gmach banku, usiadł na ławce dokładnie naprzeciwko komisariatu policji i czekał na interwencję. Doczekał się. Okazało się również, że sędzia, który wydawał wyrok w tej sprawie, uznał, że w sumie nie stało się nic aż tak coś strasznego, żeby spędził lata w więzieniu i wymierzył mu karę <clears throat> aresztu domowego. Chyba miał poczucie humoru. A i żeby było jasne, w Polsce nie ma czegoś takiego jak areszt domowy, tylko dozór elektroniczny, który polega na tym, że trzeba być w domu w określonych godzinach.